Ser mają dymany? Okej, bo ja bardzo lubię w ogóle ser. To jest jedna z moich ulubionych chyba rzeczy. Ja mógł jeść wszystko z serem.
Kamil post jest.
A post. Właśnie. Tak?
Wczoraj chyba.
Sorry.
Tylko nie wiem. Kasia lubi ser? Lubię. Ser tuczy. Wszystko tuczy. Woda nie tuczy.
Odjebcie się od Kasi, bardzo ładnie. Kasia mega atrakcyjna jesteś. Ale miło.
Dziękuję, kochani. Kasia, ile razy w tygodniu chodzisz na siłownię? Trzy, cztery. <clears throat> Ale to Kasia ma denerwujący głos, tak jakby czuła się lepsze od innych.
No.
Sorry.
Pizzę tak, tak całą zjadłem. Zostawiłem pół kawałka. Wyrzuciłem te pół kawałka. Tak, tak całą ojebałem. Zamówiłem pizzę z taką, taką chyba... Nie wiem ile to było, sześćset centymetrów.
Mm. Za Marta kiedyś też zamówiła taką przypadek.
Nie, ja też wiedziałem, że tak dużo będzie aż.
Mhm.
Wchodzi mi gościu, człowieku, taka pizza. Ja mówię, co jest grane, nie?
Mhm.
Smacznego gołąbeczki, dziękujemy. Mm. A co to w Szczecinku mówią o Kamilu? Dobrze czy źle? Dobrze, oczywiście, że dobrze. Dlaczego ty nie rozwijasz bardziej swoich sociali na TikToku? Mm, nie potrzebuję tego. Kasula jak Marta, Marta K.
Bo lubisz, chciałbyś być influencerem, nie chciałabyś, nie? Tak. No dajesz sobie dla, dla siebie, nie? Tak po prostu dajesz, bo lubisz. Instagrama używasz, tak. Jak kiedyś Facebooka, kiedyś Facebooka każdy miał, nie?
No, no to jest Instagrama.
Po prostu dla, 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 dla siebie każdy ma, no. Nie, nie, nie każdy w tych czasach chce być influencerem. Teraz jest największy ten, moim zdaniem, nie każdy chce być influencerem.
Dokładnie.
Ja, ja moim zdaniem się paradoks, ja, że ja nie chciałem być, ale stałem nim, ale nie chciałem <laughs> być. A dużo ludzi...
No trochę w inny sposób, nie? Bo
No tak, to, to, to samo tak wyszło.
jak walczysz, to...
Ale dużo ludzi, wiesz, jakieś, idą jakieś kursy, wiesz, tiktokowe, influencerskie, bo jak to robić, jak do tego dojść. A ja tak kurwa nawet nie chciałem nim być, a się stałem, a Kasi I G tam gdzieś chodzi już.
Mhm. Znaczy Elka byłaby dobrą teściową. Kamila mama? Bardzo dobrą, super kobieta.
I każdy chce być rozpoznawalny, no. <clears throat> Na pewno jest irytujące. Teraz to wyczułem, że po czasie na pewno jest irytujące być tym rozpoznawalnym. Bo nie można normalnie nieraz funkcjonować już tak, nie?
No tak, chcesz wyjść gdzieś w piżamie, po bułki, a tu ktoś cię zaczepia o zdjęcie.
Tak.
Jezu, ile jeszcze razy ktoś napisze, że wie, że będę o pierwszej w nocy w Szczecinku. Nie będę o pierwszej.
No. Tak jak mi... Wyjdę na szary świata, wyjdę, no. Może wam pokażę moją dzielnicę. No to stari widzowie znają moją dzielnię, ale nowi nie, nie znają mojej dzielnicy. Ja chcę, że oni będziemy o pierwszej, oni, oni tak wkurwiają specjalnie, nie? Tak jak mi mówią, że wlałem diesla do, do benzyny. Ja mówię, to, to jest benzyna, on nie, że to jest diesel. A ja mówię, tak, trochę tak.
Sam zwątpiłeś. Mhm.
Nie, już nie. Bo już wiem, co oni są i ja muszę wiedzieć, muszę wiedzieć, być pewny swojej prawdy, a wiedziałem, że to jest benzyna. Ale mi tak pierdolą, to jest diesel, diesel, wlałeś diesla do benzyny, to mi pierdolą.
No jadłeś to już?
No tak no, do, do burgerka do, dojem i... A to na później wziąłem jeszcze.
No interesne.
W ogóle maps? Chyba nie, stary nie potrzebuję.
Najgorzej telefon nie lubię dużo
<coughs>
Nienawidzę tego robić. Ja mam, ale patrz, ja, no, ja mogę dziesięć godzin jechać w czwartek nocy, bo ja
Dalej rządzę na, na Woli? Nie, teraz rządzę już... Na Woli rządzi Kasia. Tak? Ale lepiej nie mówić, no ale tak nic nie na Woli rządzi Kasia, ja rządzę teraz na tym. Praga Południa.
Napisała w rejestrze wcześniej, tak, tak, napisała jeżeli tam jeszcze tam to pięćdziesiąt, nie, pięćdziesiąt złotych za dobę. To nie jest może, że to pensjonat, ale powinni mieć coś dla klientów. Ludzie. No powinni mieć jakieś przedmiot, tak?
Ale to jak
No to jest najgorsze, to jest to najgorsze. Słuchaj, słuchaj, na zawsze mały też Bo jest. To teraz jest na jakie przejebanie postawicie posła z Polski? Było na wspólnie. Ledwo
Mamy
dwadzieścia pięć lat. Ale zawsze kiedyś. McDonald's pierwszy. A to jest restauracja. Można powiedzieć, że jesteśmy najbardziej w restauracji. Nawalić. Dobra. Gdzie jest to jest?
Dobra, zaraz będę. Idę to wrócić. Do łazienki. Pilnuj to ich, okej?
Mhm.
Dawaj te najważniejsze są mleko. Białe. Leki. Ja sobie na śniadanie gdzie? Ale sami? Śniadanie?
Żeby nie jechać do takiego na południe. Dostała pianino na
Właśnie Weszła, weszła.
No. To jeździ Pianino, bo gra.
Seria. Nie, nie.
Pamiętam, dwie rzeczy jeden prezydenta do pani Ewelina to bardzo mocno podkreśliła. Przykręciła obrotami tańczyć ten czas na centrze. Zrobił tego piękna,
Tak.
Ewelina.